Witaj! W tym filmie opowiem Ci o tym, jakie podatki płaci firma jednoosobowa w Danii. Opodatkowanie dla osób prowadzących działalność gospodarczą, czyli tzw. firmę jednoosobową, następuje w ciągu roku poprzez zaliczki na podatek, płacone w 10 równych ratach. Wysokość tych rat jest szacunkowa i nie opiera się na rzeczywistym zysku firmy. To oszacowanie nazywamy po duńsku samooceną, ponieważ sam musisz oszacować przewidywany zysk, który według Ciebie zostanie osiągnięty w firmie. Te oszacowania zysku są deklarowane na specjalnym formularzu, który wypełnia się online. Jest on dostępny na stronie Skatteborger. W tym przypadku również należy odróżnić dwa rodzaje podatków, które wystąpią. Pierwszy to jest podatek A-tax, to jest podatek, który jest w sytuacji, kiedy jesteś zatrudniony u kogoś na etacie, a drugi to podatek B-tax, czyli ten, który płacisz w formie zaliczki. One oba sumują się pod koniec roku i stanowią cały podatek zapłacony przez Ciebie, natomiast na przestrzeni miesięcy podczas prowadzenia firmy płacisz w praktyce zaliczkę na B-tax. Następnie, działając jako firma jednoosobowa w Danii, po zakończeniu roku płacony będzie podatek w oparciu o Twój rzeczywisty zysk, który pochodzi z raportów finansowych złożonych przez Twojego księgowego do Urzędu Skarbowego na specjalnym zeznaniu podatkowym. Takie zeznanie powinno zostać złożone najpóźniej do 6 miesięcy po zakończeniu roku. W tym kontekście niezbędne jest to, żeby składać to zeznanie podatkowe terminowo, ponieważ za spóźnienie można zapłacić grzywnę nawet do 5000 duńskich koron. Czasami otrzymasz zwrot podatku w przypadku jego nadpłaty, a innym razem będziesz musiał dopłacić, jeżeli Twoje zaliczki były zbyt małe względem osiągniętego zysku. Wszystko zależy od tego, jak trafne były Twoje szacunki. Aby uniknąć naliczania odsetek od zapłacenia podatku zbyt późno, należy sporządzić możliwie precyzyjną deklarację, najbardziej zbliżoną do tego, jaki będzie zysk. Pamiętaj też, że w ciągu roku możesz zmienić swoją deklarację i zmienić wielkość zaliczek. Jeżeli są one zbyt duże, a masz mniej klientów niż się spodziewałeś, możesz je obniżyć. Jeżeli natomiast masz klientów więcej niż się spodziewałeś, możesz zaliczki wpłacać większe niż zaplanowane. 10 płatności związanych z podatkiem typu B, który pochodzi od oczekiwanego zysku w Twojej firmie, jest podzielona na 10 równych rat, które płatne są do 20 dnia każdego miesiąca od stycznia do maja, bez podatku w czerwcu, a także od lipca do listopada bez podatku w grudniu.
Przelewy bankowe można ustawiać automatycznie za pomocą Twojego banku, ale możesz też płacić ręcznie co miesiąc. W tym kontekście są one przelewane za pomocą identyfikatora płatności podanego na stronie Skatteborger. Jeżeli przelewasz pieniądze z zagranicznego rachunku bankowego, bo nie masz jeszcze rachunku firmowego w Danii, możesz to zrobić za pomocą numeru IBAN SWIFT przez aplikację Revolut czy Zen. W ciągu roku możesz też zmienić szacunki swojego dochodu, a rzeczywistość może tak naprawdę być zmienna. Możesz mieć więcej lub mniej klientów względem tego, co oczekiwałeś. Wówczas w dowolnym momencie można złożyć jeszcze raz ten sam formularz i zaktualizować dane względem zaliczek. Wiele osób zadaje nam pytanie, ile zapłacę podatku pod koniec roku, prowadząc działalność gospodarczą w Danii. Na to pytanie nie ma jednak konkretnej odpowiedzi, ponieważ podatek w Danii jest zmienny. Można powiedzieć, że jest on od 35 do 45%. Biorąc pod uwagę fakt, że część osób pracuje na etacie, jednocześnie prowadzi działalność gospodarczą, rzeczywiste rozliczenie podatku jest możliwe dopiero wtedy, kiedy wiemy dokładnie, ile dni ktoś przebywał w Danii i jaki zysk wypracował w firmie, jaką kwotę wypracował na etacie oraz jest jeszcze kilka innych czynników, które wpływają na całkowitą sumę podatku, który powinien być zapłacony. Natomiast warto mieć na uwadze to, że w ciągu roku płatne są zaliczki, natomiast podatek realnie wyliczany jest po zakończeniu roku obrotowego w firmie. Więcej informacji na temat prowadzenia firmy w Danii znajdziesz na stronie www.radner.dk. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału.